Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Jak widzicie, my w dalszym ciągu jesteśmy w Gdańsku, jesteśmy w dworze Uphagena. Mamy dzisiaj piękny poniedziałek, jest prawie bezchmurne niebo i mam nadzieję, że tak zostanie, ponieważ wczoraj poranek był też taki piękny, a później oczywiście zrobiło się szaro, brzydko i ponuro. Jedziemy dzisiaj na godzinę 12 do Oli z Optyk Kochański. Umówiliśmy się z nią na spokojnie w poniedziałek, ponieważ w weekend jest tam zawsze zatrzęsienie ludzi i no nie chcieliśmy jej też przeszkadzać. A dzisiaj na spokojnie Ola zbada mi wzrok, ponieważ bardzo dawno takiego badania lekarskiego nie miałem wykonywanego, a jak wiadomo jesteśmy coraz starsi. No dobrze, mówimy tutaj o mnie, ja jestem już panem po 30, więc trzeba sprawdzić, czy wszystko jest ok. Chcę też zobaczyć, jakie nowości, takie okularowo-optyczne, czy coś ciekawego może Ola ma i jedziemy do niej na spokojnie dzisiaj w poniedziałek. Wczoraj też byli u nas nasi znajomi, byliśmy na takim dwugodzinnym spacerze, ale wymarzliśmy, wywiało nas niesamowicie, ale głowa odpoczęła tak niesamowicie, że ja dzisiaj wstałem i po prostu czuję się fantastycznie, więc trzymajcie kciuki, aby i dzisiaj ta pogoda była naprawdę dobra. Może pójdziemy też na spacer. Wczoraj niestety nie nagrywałem przebitek, ponieważ chciałem, żebyśmy odpoczęli i spędzili ten czas wszyscy razem, bez pracy, bez ogarniania niczego, bez nagrywania. Także co, mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was do spędzenia tego, mam nadzieję, cały czas cudownego dnia z nami. Widzimy się już za moment, ponieważ tutaj po mojej lewej czeka na nas pyszne śniadanko. Zamówiliśmy sobie je do pokoju, także widzimy się za moment. My dzisiaj zamówiliśmy sobie pyszności, śniadanko do pokoju. Nie chce się nam dzisiaj jakoś wychodzić tak mega wcześnie i stwierdziliśmy, że zjemy sobie na spokojnie to wszystko tutaj. Oczywiście zamówiliśmy sobie herbatkę, kawkę, mamy tutaj też soki pomarańczowe, świeżo wyciskane. Tutaj mamy pieczywko, tutaj mamy jakieś rogaliki na słodko, także będziemy to wszystko sobie teraz na spokojnie wcinali. Muszę wam powiedzieć, że hotel nas tak rozpieszcza i tak o nas dba, że ja chyba jak wrócę do domu, to codziennie będę prosił Przemysława o takie śniadanie, może nawet do łóżka.
Ty mi tutaj nie puchaj, ja tu zaczynam nagrywać.
Ja po prostu mam dosyć już.
Witam.
Zawsze jak usiądę, żeby prowadzić ten samochód, to się czuję, jakbym był jakiś
Wow. No właśnie, to ja się tak czuję. Cały czas.
dramat.
Z duszą na ramieniu, z żołądkiem.
Ty się przywitaj z ludźmi, a nie mnie po prostu ciśnienie mi od rana podnosisz.
No, miałem właśnie zamiar się przywitać, ale tutaj widzę szarpiesz jak nie wiem, jakbyś miał manualną skrzynię biegów, a to nie jest ten samochód. Dzień dobry kochani, witam się z wami teraz. Ja w końcu mam możliwość, to był dosyć zwariowany poranek. Zaplanowaliśmy sobie wspólne śniadanko, ale musiałem jeszcze szybko ogarnąć jedną rzecz, więc Musiałem dojeść sobie. Później teraz jedziemy do Gdyni.
Ja się w ogóle dziwię, że my jedziemy obok siebie i razem, bo Przemysław powiedział, że on nie będzie siedział, jak ja prowadzę.
No jak tak jeździsz, już w pewnym momencie myślałem, że wysiądę z samochodu.
Ja nie chcę powiedzieć, co ty przed chwilą zrobiłeś.
Co zrobiłem?
Pierwsza awantura nasza od 7 lat.
No to ty się awanturujesz, ja jestem najbardziej spokojnym człowiekiem świata.
O Boże.
Tylko jak ty jesteś taki impulsywny, no to już...
Ja jestem impulsywny. Przed sekundą żeś mi prawie na skrzyżowaniu z samochodu wysiadł.
No właśnie. Bo to już nie nadaje się do tolerancji, akceptacji. Nie, ale żarty żartami, jedziemy teraz do Gdyni.
Ja wcale nie żartuję.
Puchaj, puchaj dalej. Jedziemy teraz do Gdyni, zbadać Patrykowi wzrok, bo może coś z twoim wzrokiem jest nie tak, że tak jeździsz. To jest to bardzo dobry pomysł, że idziemy ci go zbadać.
Szkoda, że Ola nie jest psychoterapeutą, to by cię na kozetkę wzięła.
<laughs> No może ciebie, może ktoś by cię w końcu naprostował. No Patrycjuszku, masz coś jeszcze do obwieszczenia?
Tak, mam do powiedzenia, a raczej mam, kochani, do was pytanie, czy wasze drugie połówki też uważają się za alfa i omegi? Myślą, że prowadzą, robią wszystko najlepiej, bo Przemysław po prostu... Ja nie wiem, że ty jeszcze żadnej nagrody nie otrzymałeś za to, jak jesteś złoty i wyjątkowy.
Nie. Absolutnie, bo z tobą to jest tak, że ty sobie wybierasz. Nie, dzisiaj mi się tego nie chce robić, to Przemysław, ty to robisz najlepiej, ja tego nie umiem zrobić. A dzisiaj masz ochotę coś zrobić, mówisz, nie Przemysław, ty nie wiesz wszystkiego najlepiej, ja też potrafię to zrobić, więc...
Ja po prostu chcę w spokoju poprowadzić samochód i tylko tyle. Bez zbędnego gadania, bez fukania, bez wtapiania się w fotel i hamowania mi tam po wycieraczkach. No szok, szok i niedowierzanie.
No to jest szok, niedowierzanie, nie dość, że prawie spowodowałeś tutaj wypadek w moich oczach.
Ja pierdzielę, Przemysław, zaraz mi naprawdę podniesiesz ciśnienie i to już żarty się skończą. Jak ty możesz w ogóle coś takiego mówić?
No naprawdę, ja już widziałem, jak ten samochód w nas wjeżdża.
Jesteś zalękniony i zahukany.
Całe szczęście, że dojeżdżamy, powiem wam szczerze, że...
Przemysław, ty mnie przeproś. Ja bardzo cię proszę, żebyś ty na wizji przed wszystkimi mnie tutaj przeprosił i powiedział, że oszukiwałeś i kłamałeś.
Ale z czym?
Z tym wypadkiem.
Nie, nie oszukiwałem, nie kłamałem, ja naprawdę w mojej wyobraźni, w moich oczach widziałem po prostu...
Ten samochód był 10 metrów od nas.
Ale ja już widziałem, jak mnie kleszczami wyciągają tutaj z naszego samochodu.
Nie, no po prostu szok.
Nie, ale tylko chciałem powiedzieć...
Ja nie prowadzę już w drogę powrotną. Będziesz sobie jechał sam.
O.
Ja sobie taksówkę zamówię.
O, proszę bardzo.
Taka afera z rana. Ale się rozbudziłem bardziej niż jakbym wypił kawę.
A No widzisz, jak ci potrafię zapewnić tutaj atrakcję, a ty jesteś wiecznie nafukany i obrażony na wszystko.
Czy ja jestem nafukany?
A kto?
Zobacz, jak ja mam dystans do siebie i do tego. Ja uważam, że jeżdżę cudownie.
No ty powinieneś prowadzić, wiesz co, w wesołych miasteczkach są takie rollercoastery, to ty powinieneś być kierowcą takiego rollercoastera, bo wychodzi ci to wyśmienicie.
Przemysław, chcieliśmy polatać dronem, ale tak wieje, że chyba nic z tego, co?
Ja nie wiem, ale W zasadzie każda nasza wyprawa, żeby porobić fajne ujęcia dronem, kończy się tym, że nie jesteśmy w stanie nim polatać, bo albo wieje, albo zaczyna coś padać, albo nie wiem, jakieś inne kataklizmy.
Jeszcze coś innego się dzieje. Przyjechaliśmy do Sopotu, ponieważ wyszło słońce i stwierdziliśmy, że to będzie idealny dzień na spacer, ale oczywiście wieje tak, nie mam zielonego pojęcia, czy będzie mnie w ogóle słychać. Zaraz zrobimy wam przebitki troszeczkę. O, zobaczcie, tutaj nie latają. Zrobimy przebitki i uciekamy gdzieś się zagrzać.
Sometimes we act like a fool, not aware we're troublemakers. Sometimes we try to be cool, not being givers, only takers. Stop for a minute, stop and breathe for a minute. Don't get over your head, try to listen instead, won't you? Think for a minute, who you wanna be for a minute. Don't get over your head, you're like everyone else, aren't you? You could gain from being a bit nicer, know when to talk and when to shut your mouth. You're so moody, you're such a fighter. Try to open up your mind sometimes, you'll be just fine.
Od kilku dni walczymy z tym, żeby ułożyć sobie włosy, bo tutaj w Gdańsku mamy tak suchą wodę, że ja po prostu po prysznicu to nie mogę włożyć grzebienia i zawsze rano jest walka, a tu proszę bardzo się nie opłacało walczyć, bo jesteśmy tak rozwiani, tak przelecieni przez ten wiatr, że...
Przemysław, ja nie wiem, co ciebie przeleciało, ale zobaczcie, jak ja wyglądam.
Wow.
Każdy mi mówi, żebym zakładał czapkę, żebym zakładał kaptur, ale to nic nie daje. Jest po prostu zimno jak w 4 literach.
Tak, także złapaliśmy trochę jodu, uciekamy w sumie do samochodu i wracamy już do hotelu.
I tyle z tego spaceru.
Wróciliśmy właśnie do naszego hotelu, próbowaliśmy się przespacerować, ale
Nie dało rady jak zwykle.
nie dało rady.
Ostatnio po prostu nie trafiamy na pogodę w ogóle, więc przyszliśmy się trochę wygrzać i zjeść coś pysznego.
Tak, chciałem wam tylko pokazać w ogóle te świetne karty, akta osobowe, wyglądają naprawdę jak w szpitalu. Tutaj mamy menu takie walentynkowe, które można sobie degustować i my w sumie już od 3 dni.
Tak, od 3 dni codziennie sobie je kosztujemy.
Tak, zamawiamy jedno menu na pół, bo jest naprawdę ono bardzo duże, można się szybko najeść, więc dzielimy ze sobą. Tutaj mamy takie menu czerwone z mięsem.
No i jest bardzo pyszne, przecież to jest najważniejsze. To, że szybko się najesz, to wiesz, to nie jest istotne, jest po prostu przepyszne.
No, przepyszne. No ale każde danie, które próbowaliśmy, jest naprawdę wybitne. Jest oczywiście też karta zielona dla wegetarian, no i są tutaj oczywiście ulubione dania Patryka.
Co ty gadasz w ogóle, wiesz co naprawdę?
I co bierzemy?
Tak jak Przemysław wspomniał, jesteśmy już w restauracji. Ja nie będę się tutaj darł, nie będę krzyczał, ale muszę wam pokazać coś, co skradło moje serce. Są to pierożki w cieście francuskim z homarem w środku. To jest po prostu coś, o czym myślę każdego poranka, że będzie południe, przyjdziemy tutaj i to zjemy. Ja wiem też oczywiście, że wy wiecie, że my jesteśmy tutaj na zaproszenie hotelu, ale ta restauracja, te dania są do polecenia po prostu każdemu.
You'll be just fine. Sometimes we yell when we're sad, and sometimes we
Słuchajcie, wyglądamy za okno i zobacz, o, tutaj było to widać, wyszło słoneczko. Wygląda na to, że wiatr ustał, więc pogoniłem Patryka, żeby poszedł szybko po nasze kurtki i idziemy jeszcze na spacer. Podejście numer 3, chcemy nagrać coś z miasta, także trzymajcie kciuki, żeby się udało, bo naprawdę wygląda to obiecująco.
laugh for a minute. Stop and breathe for a minute. Don't get over your head, try to listen instead, won't you? Think for a minute, who you wanna be for a minute. Don't get over your head, you're like everyone else, aren't you?
I co, boisz się?
Nie boję się, ale pierwszy raz jestem na takim kole. Chyba nigdy nie byłem. Zawsze w górach jak jesteśmy, to obiecujemy sobie, że pójdziemy, ale dzisiaj jest taka pogoda, jest bezchmurne niebo i żal nie skorzystać. Ty moja walentynko, dziękuję ci za ten romantyczny rejs.
No, no. Tak mi zawsze marudzisz, że ja jestem mało spontaniczny, tak mało dla ciebie organizuję i proszę bardzo.
Nie, naprawdę spoko. Ciekaw jestem, jakie będą widoki.
You could gain from being a bit nicer, knowing to talk and when to shut your mouth. You're so moody, always such a fighter. Try to open up your mind sometimes. You'll be just fine. You'll be just fine.
Spacerujemy sobie po Gdańsku i zobaczcie, jaka piękność tutaj nas wita. Nowy salon Oleńki tutaj powstaje. Tak mi się podoba ta lokalizacja, przepiękne miejsce, nowoczesna architektura, bardzo bliska odległość do ścisłego centrum tak naprawdę Gdańska. Ola, ogromne gratulacje.
O
Kochani, kolejny dzień dobiega końca. Powiem wam szczerze, naprawdę te dni tutaj mijają mi tak jakoś niesamowicie szybko.
Ja chcę wam powiedzieć, że Przemysław mnie cały czas maltretuje i po prostu cały dzień jakieś końskie zaloty do mnie ma.
Ała!
Kochani, my opublikujemy dla was ten film w walentynki i z tej okazji chcielibyśmy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, ale chcielibyśmy, żeby te walentynki trwały cały rok, abyście się kochali, szanowali, robili sobie drobne prezenty, nie tylko od święta, ale prawie codziennie. Tak jak my dzisiaj, tryskajcie miłością i tryskajcie dobrą energią.
Z tym tryskajcie to jakoś mi się inaczej to kojarzy, więc ja nie wiem, co to jest za gra słów.
My dzisiaj mieliśmy pierwszą sprzeczkę narzeczeńską. Pierwszy raz się pokłóciliśmy.
Tak, pierwszy raz miałem ochotę zwrócić pierścionek zaręczynowy, wysiąść z samochodu i powiedzieć goodbye.
Ale jakie zwrócić mi?
Reklamacja, no.
Reklamacja tak zwana, no chyba sobie żarty robisz.
No.
Nie no, oczywiście my się śmiejemy. To były żarty i z przymrużeniem oka trzeba potraktować te nasze potyczki słowne i wycieczki językowe. <laughs> Wszystko to dzisiaj troszeczkę na wariackich papierach Przemysław musiał wyskoczyć, ponieważ mamy bardzo ważną rozmowę, spotkanie wirtualne, czy jak się to tam nazywa. Kochani, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo miłości, dużo cierpliwości, dużo spokoju. Pamiętajcie naprawdę, że każdy dzień jest wyjątkowy, że każdy dzień należy celebrować. Oczywiście każdy ma gorsze chwile, gorsze momenty, tak jak my wszyscy, ale pamiętajmy, że nasze drugie połówki to nasi najlepsi przyjaciele, także dbajmy, pielęgnujmy te relacje i bądźmy szczęśliwi. Ja teraz powoli żegnam się z wami i dziękuję za to, że byliście z nami. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału, zostawcie łapki w górę i napiszcie w komentarzu, za co kochacie swoje drugie połówki, czym najbardziej was wkurzają i za co jesteście im wdzięczni. Ja chciałbym powiedzieć wam, że jestem Przemysławowi wdzięczny za wszystko, za każdy dzień, za każdą spędzoną chwilę, nawet w tych gorszych chwilach, nawet w tych gorszych momentach. Tak się dobrać i tak dopasować jak my, to naprawdę jest niesamowite szczęście i ogromny dar, który staramy się doceniać i jeszcze bardziej pielęgnować i rozwijać. Ja wam z tego miejsca jeszcze raz dziękuję, widzimy się w kolejnych vlogach. Do zobaczenia, kochani, dużo miłości. Pa!